Dzień dobry, dobry wieczór. Widzimy się ostatniego dnia stycznia 2019. Doskonały moment na podsumowania, rozliczenia tego, co było, jak ten rok nam się udało przeżyć. I oczywiście dobry moment na to, żeby zrobić postanowienia i jakieś plany na 2020 rok. U mnie trochę zmian, szczególnie zawodowych. Firma MotoGP już nie jest moim głównym zajęciem. W tej chwili chcę się mocniej zająć innymi dziedzinami, którymi do tej pory zajmowałem się dla przyjemności i które są moimi pasjami. Teraz chcę to zamienić w działania zawodowe i jest to, jak się domyślacie, filmowanie. Mam zamiar robić to, co robię do tej pory, czyli nagrywać reklamy, relacje, eventy, robić filmy dokumentalne, robić relacje z wypraw, z latania, z różnych ciekawych rzeczy, które się dzieją dookoła. Również mam w planach prowadzenie kanału na YouTube, takiego, który i paralotniarzom, i żeglarzom, i ludziom interesujących się podróżami da trochę ciekawych informacji, a dla tych, którzy interesują się filmowaniem, też zaczynają swoją przygodę w tej dziedzinie, trochę być może pomogę zgłębić tajniki niektórych rzeczy związanych z tym tematem. Drugą rzeczą, którą chcę też rozwijać nadal i jakby zamienić z rekreacji w zawód, to jest żeglarstwo. Tutaj organizacja rejsów na całym świecie do tej pory, głównie pod kątem przyjaciół, wspólnych wyjazdów, była. Od tego roku chcę pływać jako zawodowy skipper i zapraszam Was serdecznie do wspólnych rejsów ze mną, z nami, bo działam z grupą kolegów, doświadczonych skiperów, razem się wspieramy, organizujemy jachty, wiemy, gdzie popłynąć, jak popłynąć i żeby było ciekawie, bezpiecznie, żeby się fajnie bawić, a jednocześnie jak najwięcej zobaczyć. Także tutaj możemy wspólnie planować taki wyjazd. Oczywiście możecie mieć duży udział w tym, jak to będzie wyglądało i wszystko, co jest bezpieczne i dozwolone, możemy razem zrobić. I trzecia rzecz, oczywiście paralotnie. Latam od 10 lat, od zeszłego roku mam możliwość również latania z pasażerem, dlatego jeśli ktoś jeszcze nie latał albo chce ponownie przeżyć tą wspaniałą przygodę, zapraszam do kontaktu. Możecie polecieć sami, możecie kupić swojej bliskiej osobie voucher. Do zobaczenia na wodzie, w powietrzu lub przed kamerą. Dzięki, jesteśmy w kontakcie. Szczęśliwego nowego 2020. Cześć!